Hipnotyczny dzień dobry, moi drodzy. Właśnie dzisiaj tutaj, w tym gabinecie w centrum Katowic, miał miejsce drugi dzień kursu indywidualnego hipnozy regresyjnej. Dzisiaj ten kurs ukończyła Sandra i serdecznie z tego miejsca gratuluję. Świetnie przeprowadziła dzisiaj swoją pierwszą w życiu pełnowartościową, pełnowymiarową sesję hipnozy regresyjnej. Ja podczas takiego kursu w drugiej jego formie, czyli w formie praktycznej, obserwuję i w razie czego podpowiadam, doradzam, aby sesja przebiegła jak najlepiej i najbardziej efektywnie. Dzisiaj na szczęście nie miałem za dużo pracy, Sandra była świetnie przygotowana merytorycznie i teoretycznie, dlatego dzisiaj świetnie wykonała swoją pracę. O to chodzi. Jeśli chcesz nauczyć się hipnozy regresyjnej i rozszerzać swój warsztat właśnie o to zagadnienie, zapraszam na kurs. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się. I wszystkiego dobrego.